Musi wygrać, bo teraz przegra, to na pierwsze wraca z Wojtek. Bo lecimy go sponsory na
Do walki 41 przygotowuje się Wietrzykowski Dawid, Wiąsek Korneliusz. Prosimy zakładać kaski rękawice.
Uważaj Wojtek, bo ci mówiłem.
Do walki 42 przygotowuje się Krupa Damian, Nowosad Jakub.
Luźniutko Wojtek. Spokojnie Wojtek, tak? Prawa ręka, prawą ręką.
Zapraszam do dekoracji kobiet w kategorii K1, w kategorii wagowej 70.
Nie czekaj. Nie, nie czekaj Wojtek, akcja, akcja. Tak, tak, tak. I spokojnie, i cofnij się, cofnij się. Cofnij się Wojtek, cofaj się na dystansie, go trzymasz. I tak boksuj, tak boksuj, tak boksuj, nie pchaj do przodu. Tak jest, spokojnie. Nic nie ma. I, i teraz jeszcze raz będzie to i skontruj. Czaruj go, czaruj go. Kombinację Wojtuś. Czaruj, czaruj lewą ręką. I prawa, prawa Wojtek. Za, zaczaruj ręką, prawa ręka. Tak i teraz skontruj go, skontruj go. Nic nie ma Wojtek. Dawaj, dawaj. Tak! Bardzo ładnie, tak! Cofnij, zejdź, odejdź, tak!
O! Dawaj, dawaj!
Dobrze, to co ci mówiłem!
Dawaj Wojtek!
Cofnij się, cofnij, poczekaj Wojtek, poczekaj! Poczekaj! Czekaj sobie, pracuj sobie spokojnie. Na środku oktagonu, na środku. Wojtek, jeszcze raz kopnie tym lewym, y, prawym low kickiem, pra, prawy prosty, lewy sierp. Jeszcze raz, jeszcze raz niech kop, kopnie, przyjmij i tak, taką akcją wejdź. I teraz wejdź, teraz wejdź w niego. Tak? I, i ręce. Ręce teraz, kombinacja, nie czekaj, prawa noga. Tak, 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 tak.
Dawaj Wojtek, dawaj go!
I cofnij się, cofnij się, co? I tak, widzisz, o to chodzi. Na środku, na środku, tak jest. Na środku, Wojtuś.
Ile czasu?
Spokojnie.
Dwie minuty.
Nic nie ma, Wojtek, nic nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Tak, trochę mniej.
O, znowu, znowu dostał.
Dawaj!
Dobra, Wojtek, spokojnie, nic nie ma, szeroko na nogach.
Znowu.
Do siatki, do siatki, głową, Wojtek, Wojtek, głową, Wojtek, głową, tak, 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 tak.
Dawaj Wojtek, dawaj!
Dobrze!
Dobrze!
I jest twój. I spokojnie, tak, nie ustawiaj niżej, Wojtuś.
Trzymaj go!
Tak, dobrze teraz. Tak, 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 spokojnie. Poczekaj, co to było? Złap pas, złap pas, złap pas. Druga noga, jest twój.
No, w tej pozycji to już ciężko.
Koniec, koniec, koniec ty. Czy nie?
Już, po ten, no.
Wygrywasz Wojtas.
Zresztą w tej pozycji już ciężko coś wykombinować.
Spokojnie, Wojtek, poczekaj, nie podpalaj się.
No, dupa, od...
Jest!
Dobrze!
Brawo!
Już chciałem brawo.
Nie może w ogóle, nie wiem, czy on nie? Jakby szczękę ma taką.
No, ma taką, no, że...
No.
Ale co, coś się stało?
Nie, no po prostu...
Nie, no ma taką jakby ma taką miękką szczękę, że dostanie lewego sierpa czy tego i od razu już zaczyna
A, o to chodzi.
I od razu, no...
to. Tylko, że on ma to do siebie, że widzisz, on nie, nie siada ani tylko, tylko bije dalej.
Do oktagonu zapraszam.
Brawo, Wojtek.